Serdecznie witamy Państwa. Tak ważny dzień, prawda, raz w roku bywa. Wprawdzie u nas troszeczkę później, ale mimo tego, że mamy troszeczkę później niż w kalendarzu, to składamy bardzo, bardzo serdeczne życzenia wszystkim babciom i dziadkom. Dużo zdrowia, cierpliwości dla wnuków, ale i uśmiechu, radości i spełnienia wszystkich marzeń. Zapraszamy na część artystyczną.
Jestem Zuzia mała, pani mi kazała, żebym wszystkich gości pięknie powitała. Główka mnie boli, myśleć się lada, przecież przed nami gości gromada.
Je- Jaki dzisiaj dzień wesoły, najpierw dzisiaj święto. Widzę babcię taką szczęśliwą, piękną, uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony. To dla babci, mojej babci, czyli swojej żony.
Witam wszystkich na tej sali. Dziś wnukowie będą grali. Być aktorem trudna sprawa, nie każdemu biją brawa. Dzisiaj obca jest nam trema, babcia i dziadek z nami nerwów nie ma.